Cześć, jestem adamowski dziesięć i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku yy, z minigry Gravity. Tak. <clears throat> O, co to? Kufer? Można otworzyć kufer? Otwórz kufer, nie mam kufrów. Dobra, i to jest tak, minigra Gravity, która polega zwyczajnie na tym, że się po prostu spada. Spada się i spada. Yy, I będę dzisiaj porównywał tutaj na yy, serwerze vertez kropka p l oraz na serwerze hivemc coś tam. Tak, polecam. Potem ocenię i uznam, które jest lepsze. Najpierw tutaj chwilę zagramy. Zagramy tu z siedem minut i potem tam kolejne siedem minut. Dobra, wbijamy tu. Dobra. Widzimy się, jak się oczywiście gra rozpocznie. Dobrze, już, już się zaczyna. Jeden. Dobra. <gasps> Dobra, lecę. Aj, nie znam w ogóle tej mapy. Mm, graczy. A, a, tu lecę, lecę. Aj, śnieżynka głupia. Ukryj graczy, o, od razu lepiej. Jakie straszne dźwięki. O, dobrze, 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 było dobrze. A, ciach, ciach, oj. Więc jak widzicie, ta minigra polega na tym, że po prostu spada i... I po prostu spada. Trzeba omijać przeszkody, złe przeszkody i tu prawie byłem. Yy, no nie mogę normalnie, no nie mogę. Drugie miejsce, chcę mieć trzecie miejsce. Aha, etap. Tu, so, tu jest tyle etapów. Ja jeszcze pierwszego nie przeszedłem. Ja w to jestem beznadziejny. No nie wierzę, no nie mogę, no toż to paranoja, no. Ja w to w ogóle grać nie umiem. Nie, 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 jest, jest, byłoby! No chamstwo w państwie, normalnie, no. Gdzie tu jest w ogóle woda? Ja tu nawet wody nie widzę. O, no nie. No nie mogę, po prostu nie mogę, no. Nie zabijaj się o to, ty głupi, no. Nie mogę, po prostu nie mogę. O, dobrze, teraz będzie. Tu nie ma w ogóle wody! LOL! Ej, to jest kurczę chore. To jest, przepraszam, bardzo chore. Ja tego w ogóle nie ogarniam. Próba dwudziesta, no cudownie. No nie mogę po prostu. No nie, no to jest chore, przepraszam bardzo. Tu nie ma w ogóle wody, gdzie ja mam trafić? Ej. LOL. To jest dziwne. Ja tu nawet nie widzę... Koniec, no. Ja tu w ogóle nawet nie widzę... O co tu chodzi? No dobra, to... Średni. Dobra. O. To na pewno powinno być tak? Żeby nic mi się nie stało. LOL? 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 Aha, bo przegrałem pewnie, tak?
O, no nie, no nie mogę. No. Gdzie tu przelecieć w ogóle? Już ktoś następny ten. Tu nie ma wody! A nie, bo to trzeba... Zapomniałem. Trzeba tu wylecieć poza ten. No tu, tu, jak ja mam to ominąć? Przepraszam bardzo. O, no nie, no nie, nie mogę. To jest dziwne, dziwna jest ta gra tutaj. O wiele, znacznie, znacznie lepiej gra mi się, gra, grało mi się na... No nie, no, no to przepraszam bardzo. Jak ja mam tu przelecieć? W jaki sposób? Bo dla mnie jest to niemożliwe. No, przepraszam bardzo. No, ja pierniczę, tu nie, nie ma żadnego przesmyku. Zero przesmyków, jakichkolwiek. No, proszę bardzo, no co to ma znaczyć? W ogóle nie widać nic, żadnej... Nie, no to nie, no... Ja to po prostu nie potrafię w żaden sposób wygrać tego. Ja tego na pewno nie wygram i na pewno nie przejdę, tak? Bo zwyczajnie jest po prostu dla mnie za trudne. Nie potrafię po prostu, no. Nic a nic. Zero, po prostu zero. No, nie no. Tu mi się gra beznadziejnie w to. A jak na hivemc, tak to się nazywa? Tak, na hivemc jak wszedłem, to za drugim razem wygrałem po prostu całą grę. No, więc zaraz ledwo po tej rundzie po prostu ja kończę tutaj i będę grał, no, hivemc, no Holender, no. Nie no, ja nie potrafię w to w ogóle grać, nie potrafię, po prostu nie potrafię, no. Okej, ale... No nie, no tu, tu nie da się w ogóle w żaden sposób wypatrzeć, jak, jak tutaj trafić, tak? Nie da się w żaden sposób. O, no koniec, no pewnie. A to są trzy etapy. Więc cudownie. Więc ja po prostu wychodzę z tego serwera i tyle, no, bo ja tu nie potrafię grać. Więc widzimy się na hivemc. Jestem tutaj na serwerze hivemc. Teraz dołączymy sobie do minigry Gravity. Dalej, dobra, ciach. Szybko, zdążyłem? Zdążyłem, no. Dobra, vote, vote. Zobaczymy, na co zawotować. Vote jeden. Bo ładnie nazywa się Wonderland, tak więc. Okej. Dobra, dalej. Teraz niech się zaczyna, no. Tu nie trzeba tyle czekać. Jest dobrze, ładnie. Oj, co to, co wygrało? O, no Wonderland. To jest Wonderland? Takie brzydkie? No dobra, tam. Nie znam się. trzy, dwa, jeden, go.
To jest, tutaj jest o wiele lepiej. Aj, beznadzieja. Znaczy beznadzieja, ja gram dzisiaj. Nie potrafię dzisiaj w ogóle grać. Tutaj się to leciało, leciało, leciało i... Tu, tu i prawie byłem. Prawie, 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 prawie. No i tu przynajmniej jest prawie, a nie w ogóle. Ojej, zapomniałem, że to jest tak. Dobra, muszę tu, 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 tu i teraz środek, środek. Naprawdę, naprawdę. Teraz nie, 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 nie. Dobra, i teraz! Ja się znowu źle powiedziałem. Tu i tu. Teraz, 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 no chamstwo w państwie normalnie, no. Nie mogę. Ciach, tu przez środek. O, ej, naprawdę? To nie dotknąłem, ale dobra. Aha, no to brzydkie. O, tutaj, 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 głupie. Wygram, wygram, przeszedłem, przeszedłem, dobrze. No, tu są, tu jest chyba pięć etapów, czy trzy etapy, już nie pamiętam ile. Ciach, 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 pyk, dobra. Colors. Baby gry. Ojeju. No dobra. Będzie na środeczek. Jest, za pierwszym razem, no i jest to kurde, dobra. Gravity. Ojeju, już ktoś dokończył? Nie mogę. O, tu trzeba było tak, no dobra. Tu były te, o i tutaj. Nie! I teraz, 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 teraz. O, no i tak to się... O, dziękuję. I gdzie tu się teraz udać? Gdzie teraz się udać? O lol. Gdzie trzeba teraz pójść? Ole jaja. Gdzie to się idzie? Ej, halo, halo, co to ma znaczyć? Nie ma przejścia? To jest bardzo dziwne. Nie ma. No normalnie nie ma przejścia. Nie ogarniam tego. Już się czas kończy, bym wygrał to wszystko, tak? Ale nie ma przejścia, o co chodzi? A już tyle ludzi przeszło całość? Tam jest jak głupi jestem, jak but normalnie. Jestem głupi jak but. Możecie potwierdzić, napisać w komentarzu, że jestem głupi jak but. Ciach. No i tak to się. No właśnie, no ja pierniczę, no. To zaraz już nie mam najmniejszych szans na zwycięstwo, no. Dobra, jeszcze zaraz będzie jeszcze jedna runda. Jeszcze jedną zagramy. To było dobrze prawie, no. Teraz ciach i... Nie! Głupi. Głupim jest czasem, wiem. Nie! Nie, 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 jest! No, nie, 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 nie. Nie!
Teraz, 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 teraz będzie dobrze. Jest! Dokładnie. Jeszcze osiem sekund, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie mam szans, ale dobra. O, to tutaj Gwiezdne Wojny. O! Dobrze, no. Prawie! By zabrakło mi pięciu sekund! Ja pierniczę, no dobra, no. pięć sekund zabrakło, dobra. Jeszcze jedna rundka. trzy, dwa, jeden i go. A, ej, prawie byłem, prawie byłem, prawie byłem. Mm. Jest teraz tak i jest. No tak się to kurczę przechodzi, panie i panowie, no. To zaraz podpadają wszyscy biomes. Ojeju, to jest złe. To jest złe. Ale przeszedłem, tak, no i tak się w to gra, no. Mm. Dobra. Eee, ojeju. Ojeju. Co to ma znaczyć? Chmurki, o nie. Czemu mam chmurki włączone? Nie, nie mam wcale włączonych. To jakiś bug był. Dziwne. Dobra. Tu, tu, tu i muszę się... Nie, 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 nie. Byłem prawie, byłem prawie. Aj, tu też byłem prawie. O, i teraz, teraz nie, no tego nie widziałem w ogóle. Tu trafię, trafię, trafię. Nie! Teraz tu przelecę, tu przelecę, tu przelecę i teraz nie! To jest bardzo trudna mapa, jasny gwint, no. Nie znoszę... No nie, jak ktoś skończył? To jest dopiero trzeci ten, a ja... Ja pierniczę. Dobra, no nie, no to jest kurczę chore, no ta mapa jest za trudna, ja tej mapy nie potrafię. Ja mogę przejść tylko to, co jest bardzo proste. O, i jest dobrze. Nie! Ja się zaraz załamię. Po prostu zaraz się powieszę na haku. Nie, no to jest... O. No wy to widzicie, ten głupi cypel wystający. Nie, no to... O, kto budował te mapy? Nie, no ja jestem w to beznadziejny. O matko, co to jest? No dobra, no niech będzie już. O, no nie, no hmm, jestem już zbyt zrezygnowany, żeby już cokolwiek ugrać. No nie, no nie. O, teraz może. No, o dziwo trafiłem. Dalej, szybciej. Ostatnie, dalej. Minutę mam. Co to jest? Ojeju, te ptaki są straszne, dobra. Ojej, prawie byłem, prawie byłem. No to wiem już tak to przejść tu. I trzeba jechać tutaj. Dobrze. Przynajmniej przeszedłem to. I na pewno, na pewno tu się gra znacznie lepiej niż na serwerze vertez, vertez kropka p l, więc... No i skończyłem, przeszedłem, no pewnie, no i tak się to kurczę robi. Dokładnie.
Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie był on długi, ale ważne, że był. Dobra, no więc może tu na ptoku? O, na głowie ptaka, no. Gdzie ma głowę? Dobra, tu jest głowa ptaka. Nie, to jego tyłek. Y, Tu, na głowie ptaka się żegnamy, o, na dziób sobie wejdę. Jestem taki półprzezroczysty. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle o mnie świadczy, ale dobra. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z minigierek, nie tylko z minigierek. No więc do zobaczenia, pa!